Antenie. Chcemy właśnie dzisiaj w tłusty czwartek pobić rekord świata w jedzeniu pączków na czas, bez oblizywania. Iwona zna szczegóły tego rekordu. Prosimy bardzo.
Amerykanin Patrick Bertoletti w ciągu 60 sekund zjadł 3 pączki z dżemem bez oblizywania ust.
Bez oblizywania ust, bez popijania, drodzy Państwo, jest wyjątkowa trudność. Spróbujemy to zrobić. Mamy naprawdę zawodowców. Paulina z Warszawy, dzień dobry.
Witam serdecznie.
W 2018 roku Paulina wygrała warszawskie zawody w jedzeniu pączków na czas. Piotrek z Poznania, dzień dobry raz jeszcze.
Witam, witam, jestem gotów.
Piotrek w 24 godziny zjadł 24 tysiące kalorii. Jak Państwo słyszą, zawodowcy z nami. To się dzieje, panie i panowie, tu i teraz w Radiu Złote Przeboje. Czy zawodnicy są gotowi?
Tak. Jestem gotów.
Proszę Państwa, za moment zrobimy odliczanie i rozpoczniemy próbę bicia rekordu świata w jedzeniu pączków na czas bez oblizywania. Uwaga, 3, 2, 1, zaczynamy start! No i poszło, proszę Państwa. Widzę, że Piotrek już prawie skończył pierwszego pączka. To jest nieprawdopodobne. 6 sekund zanim nie oblizujemy się. Paulina zrobiła wielkie oczy. Jak to możliwe, że Piotrek już pochłonął jednego pączka? Pełna koncentracja. Nieprawdopodobne. On walczy już teraz z drugim pączkiem. 17 sekund za nami. Paulina, nie poddawaj się. Paulinę przytkało. Być może nieodpowiednia konsystencja pączków. Piotrek wygląda jakby za chwilę miały mu oczy wyskoczyć. Ale oddychaj, oddychaj. Pół minuty za tobą. To się może wydarzyć. Jesteśmy o krok od pobicia rekordu świata. Jeżeli zjesz tego pączka, trzeciego pączka i połkniesz, to mamy rekord świata. Uwaga, proszę Państwa, czekamy, aż Piotrek podniesie rękę do góry. Co będzie oznaczało?
Paulina, Paulina, Paulina!
Paulina w tym momencie zaczyna drugiego pączka. Piotrek, zostało 10 sekund. Błagam, przełknij to, co masz w ustach, podnieś rękę w górę. Niechaj razem pobijemy ten rekord. 5, 4, 3. Mamy to, proszę Państwa, mamy to! Udało się! Niewiarygodne! <laughs> Wow! Piotrek! Piotrek! Wow! Wow! <laughs> Czekajcie, bo emocje są tak duże. Właśnie pobiłeś rekord świata! Rekord świata w jedzeniu pączków na czas!
Brawo! Brawo!
Bez oblizywania ust! Niebywałe! <laughs> Paulina, dziękujemy ci pięknie.
Dziękuję serdecznie.
Paulina, kochana, ściskam cię mocno.
Było blisko.
Byłaś bardzo dzielna.
Naprawdę. To nie było łatwe. No to teraz porozmawiajmy ze zwycięzcą. Jak się czujesz? Jak emocje? Opowiadaj.
Jak możesz mówić?
Musiałem popić, <laughs> to po pierwsze.
A tak to jestem zaskoczony. No i co mogę powiedzieć, tylko to, że pączki z pudrem łatwiej się je.
Okej.
<laughs> Bo już miałem 2 dni temu próbę zwykłych takich z lukrem i one są takie troszeczkę bardziej ciężko przełykalne.
Paulina, twoje są z lukrem z tego co widzę, prawda?
No właśnie.
Okej.
I to wszystko tłumaczy.
No dobrze. To wszystko tłumaczy. Drodzy kochani, wysyłamy wam roczny zapas pączków w takim razie. <laughs> W nagrodę. <laughs>